Dzień dobry, czterdziesty dzień mojego doświadczenia, czterdziesty dzień kroki ku sobie. A ja dzisiaj doświadczam moich kątów w moim rodzinnym mieście. Chodzę i podziwiam wszystko to, co tutaj jest. Dzisiaj moja mama ma imieniny, więc wszystkim Annom składam życzenia z tego też tytułu. Będę piła kawę z moją mamą i właśnie idę i podziwiam. Ale najpierw wszystkim Aniom najserdeczniejsze życzenia. Niech się Wam spełnia. Jestem w Parku Kultur Świata. Patrzę, jak równiutko przycięte, jak trawa równiutko przycięta. Jak fajnie. Zatęskniłam, kochani, za prostymi włosami. Zatęskniłam w sukience z prostymi włosami. Idę dzisiaj po Parku Kultur. Oprowadzę Was dzisiaj trochę po moim parku. <laughs> On już nie mój, ale tak fajnie się wraca w te miejsca. Taj Mahal. Taj Mahal jest indyjskim mauzoleum wzniesionym przez szacha tam jakiegoś tam. Ale tak właśnie wygląda miniaturka. Siedem, siedem rzeźb tutaj, kochani, jest siedem. Jak się nie pomyliłam, to chyba siedem. To to zaczynamy od Indii. Niech to będzie India. Świątynia miłości, kochani. Świątynia miłości. Tak jest nazywana. Obiekt bywa nazywany świątynią miłości. Jeden, dwa. Dobra, no to co? Idziemy dalej. W Indiach już byliśmy. Idziemy teraz dalej. Moimi takimi czerwonymi alejkami. Fajnie się idzie. Miękko. Taka fajna cegła. Polbruk chyba. Polbruk. Ale jest pięknie tutaj. Dawno tutaj nie chodziłam. Dawno nie chodziłam. I jest fontanna. Dzisiaj w parku mnóstwo dzieci, mnóstwo ludzi nad wodą, nad Notecią. Dojdziemy zaraz tam, kawałek koło Noteci też. Ale zabieram was dalej. Zabieram was teraz do Statuy Wolności. Zabieram was do U S A. Statua Wolności. Nie trzeba opisywać, nie trzeba mówić, gdzie się znajduje, gdzie stoi. <laughs> Proszę. Jesteśmy, kochani, w Stanach. Z Indii do Stanów. I tak fajnie sobie można usiąść i podziwiać, jak pięknie. Obejdziemy park. Nie chcę się za długo zatrzymywać, bo chcę sobie przemaszerować dzisiaj tymi ścieżkami wzdłuż Noteci. Tutaj po parku.
I jak już tak moja refleksja zostanie odczytana, to tak dzisiaj myślę sobie od rana, myślę o myślach. Czym tak naprawdę te myśli są i do czego one nam służą, do czego mi służą. Idę i się zastanawiam, że tak naprawdę, żeby poznać siebie, to te myśli są niezbędne, nieodzowne. One, one są, one są. One po prostu tworzą obraz mnie samej, gdzie mogę skorygować to, co jest. I czasami się mówi, że te myśli są nam niepotrzebne, że potrzebna jest nam ta pustka. Owszem, ale żebyśmy mogli coś stworzyć, żebyśmy mogli coś zbudować, żebyśmy mogli coś przetransformować, to potrzebne są nam też myśli. No i jesteśmy gdzie? Wszystko zdjęte, nie ma żadnej tabliczki, ale myślę, że nie sprawi wam kłopotu odczytanie, gdzie jesteśmy. Nie sprawi wam kłopotu odczytanie to, gdzie jesteśmy. Mamy tutaj Egipt. Idziemy dalej. Będziemy za chwileczkę w Sydney i popatrzymy, co w Sydney. I tak człowiek idzie i myśli, i układa w głowie. Właśnie najpierw pojawia się myśl, a potem to prze, przetwarza się na, przetwarza się na, na słowa, na zmianę, na transformację. Jak pięknie wygląda moja stara Noteć. Popatrzcie, jak pięknie. Tam ślicznie. Duży jest mój park. Każdy sobie znajdzie w nim miejsce. Idziemy w kółeczko. Oprowadzę was trochę. Skoro refleksja, to refleksja. Jak powrót do przeszłości, to powrót do przeszłości. W końcu rozpoczynałam moje wielkie wyzwanie trzystusześćdziesięciopięciodniowe. Snem, który zabrał mnie właśnie tutaj na te uliczki. Jesteśmy, kochani, przy operze w Sydney. Jak ktoś nie był, ja nie byłam, więc jest okazja, żeby sobie pobyć, żeby dotknąć, żeby zrobić sobie zdjęcie, żeby zobaczyć, jak pięknie jest. Jak pięknie jest. Samolot czy burza? Jest tak parno, jest bardzo ciepło. Dlatego wzdłuż Noteci wszędzie ludzie. Wszędzie ludzie. I tak dzisiaj myślę o myślach.
Kamery, nadajniki. Jak nie mogę złapać zasięgu tam, gdzie jestem, to wsiadam w auto i przyjeżdżam do Parku Siedmiu Kultur i siedzę tutaj i wgrywam filmy. Ale ostatnio, nie wiem, chyba jakieś matrixowe zawirowania się pojawiły, ponieważ nawet tutaj nie było. Będę dzisiaj sprawdzać, zobaczymy, czy, czy, czy będzie to miało jakoś, jakieś inne przyspieszenie, czy nie. Ale myślę, że tak, że to ten jeden dzień jakiś by miał takie zawirowania. Wszystko się, kochani, dzieje z jakiegoś powodu. Dużo jest energii, dużo jest zmian. Ale wracając do tych myśli, czy dałoby się nam żyć zupełnie bez myśli? Zadawałam sobie też to pytanie dzisiaj, jak wstałam rano. Bo momentalnie, kiedy człowiek otwiera oczy, no jesteśmy, kochani, Machu Picchu, tak? W Meksyku jesteśmy? Nie. Świątynia Kukulkana w Meksyku jest elementem miasta. O, i zamazane. Piramida powstała w drugiej połowie jedenastego wieku. Jest więc mikrusem w porównaniu z piramidą Cheopsa. Ile ma? trzydzieści metrów. Długości pięćdziesiąt pięć. Tak. Możemy wejść na szczyt. Ma tutaj takie małe schodki. Możemy sobie wejść. Jeden, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Można sobie. Jestem, kochani, na szczycie. Wlazłam. A tam z tyłu, za plecami, moje przedszkole, w którym pracowałam. Tyle lat, kochani, tyle lat, tyle dzieciaków stąd wylazło spod mojej ręki. Wylazło. Ileż wspomnień, a ono takie jakieś zabite dechami. Stworzono tutaj nowe przedszkole, więc ile wspomnień tu, kochani, z tym przedszkolem. Tak. I tak sobie zawsze śpiewam, lubię wracać w tamte miejsce. Lubię wracać, lubię tak postać, popatrzeć. Lubię porozmawiać z ludźmi, pospotykać się z nimi. I znowu pojawiają się myśli.
Idziemy dalej. Idziemy dalej. Przed nami przepiękne hortensje, przepiękne. Cała strona w hortensjach. I bukietowe, i te duże. Wyglądają ślicznie. Przepiękne hortensje. Dookoła hortensje, dookoła wszędzie obsadzone hortensje. Zbliżamy się do Paryża, do wieży Eiffla. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czemu wydawało mi się, że jest siedem? Um, tak. Jesteśmy w Paryżu, ale trzeba poczekać, bo ktoś przy wieży Eiffla robi sobie zdjęcie. I jeszcze pójdziemy do fontanny. I tak właśnie, idąc z refleksją, czyli z tym cofnięciem się w czasie, w tym moim wehikule, cofnięciem się w czasie. Wieża Eiffla. Wieża Eiffla. Ile jest pięknych rzeczy na świecie do zwiedzania, do bycia, do popatrzenia, do dotknięcia. Tak właśnie fajnie wygląda. I kolejne przepiękne tutaj, kochani, wszędzie nawodnienie jest zrobione. Bardzo, bardzo, bardzo sprytnie rozwiązany jest problem z nawadnianiem tych wszystkich hortensji. Tutaj są też piękne, właśnie tu są bukietowe hortensje. One są bardzo ładne. Zaraz do nich dojdę. Zaraz wam pokażę, jakie są ładne. Piękne są. Oczywiście jestem na bosaka i wzbudzam, i wzbudzam. Właśnie wzbudzam. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne, jakie ogromne i jakie piękne. Wszędzie hortensje. Jak nie zatrzymywać się w takich miejscach? Jak nie pobyć? Jak nie powspominać? Życie jest życiem, życie płynie. Ale fajnie jest tak czasami wsiąść w ten wehikuł i przenieść się do przeszłości. Po to tylko, żeby pobyć w teraźniejszości, w tych miejscach, które się pamięta.
Bo tak czy siak to zawsze będzie tu i teraz. To będzie teraźniejszość, to będzie dotykanie tego miejsca teraz, ale z wyobrażeniem go hmm, sprzed lat, sprzed wielu lat. Jest tak inaczej, jest pięknie. Wszystko się tutaj zmieniło, wszystko się zmieniło. Fontanna. I tak fajnie w taki upał posiedzieć sobie przy fontannie. No sześć. Sześć jest figur. A dlaczego myślałam, że siedem? Idziemy do fontanny, a potem zejdziemy na dół do Noteci. Pokażę wam, jaka jest piękna. Piękne to moje miasteczko, kochani, piękne. <laughs> Tak, tak, piękne. Teraz można posiedzieć jak i pomedytować przy szumie wody. I tak czy siak pojawiają się myśli, kochani, pojawiają. Są potrzebne do tego, żeby coś tworzyć. Są potrzebne, tak jak mówiłam, żeby coś transformować. Są potrzebne do tego, żeby wracać, żeby wracać pamięcią właśnie w te miejsca. Po to są myśli. Coś mi wlazło, coś mi wlazło w stópkę. Jakiś kamień albo co, nie wiem, ale zabolało. Tak jakby ukuło. Idziemy na dół. Przejdziemy się teraz trochę przy Noteci. Może jakieś znajome duszyczki. Może się ktoś pojawi znajomy. Jakaś znajoma twarz. Oj, tak wiecie, chodzę dzisiaj. Chodzę po tym parku, bo doszłam do wniosku, że jednak w środku miasta jest bardzo gorąco. A no tutaj jest czym oddychać. Tu są takie zielone płuca w zielonej energii transformacji. Małgorzata i zielony las. Można by to było już nazwać lasem. Tam dalej, za przedszkolem, jest miejski lasek. Nie byłam tam już może ze dwadzieścia lat. Lata tam nie byłam. Lata. Może dzisiaj wybiorę się wieczorem. Zobaczę. Jest.
No jest tak po mojemu. Zupełnie inna energia, zupełnie inne odczucia. Tam, gdzie jestem na co dzień teraz, gdzie mieszkają moje dzieciaki. No fajnie, fajnie jest. Jest wioska, jest spokój. Ale to tutaj jest moje serce. Zawsze było. <laughs> Zawsze. Zawsze było. Czy wspomnienie, czy marzenie, czy jakaś kreacja. Zawsze biorą w tym udział myśli, bo najpierw przypływa. Dobra, schodzimy na dół. Schodzimy na dół. Po schodach do Noteci. O, jak pięknie. Tylko zieloność, zieloność, zieloność i nic więcej. Jest przepięknie. Przepięknie. Po jednej stronie zielono, po drugiej stronie zielono. I siwe włosy. Ha, siwe włosy. Chodzi za mną fryzjer. Naprawdę chodzi za mną fryzjer. I chyba zdezerteruję. I pójdę, i pójdę. Przepięknie. Co tutaj się wydarzyło na tym pniu? Czy to grzyb? Oczywiście, że grzyb. I wiecie, jaki to jest grzyb? Już wam powiem. Ktoś go tutaj rozwalił. Ale to... Nie wiem, czy to nie... Nie wiem, bo... bo, bo czekajcie. To chyba nie jest huba. Jest taki grzyb żółty, rośnie na drzewach i on jest jadalny. Nie wiem tylko, czy to jest akurat ten, bo to nie jest huba. Cholera, nie wiem. Ale komuś przeszkadzał. I taki wielki, ogromny, ktoś go tutaj rozwalił. Zawsze ktoś się bawi w coś, w jakieś rozwalanie. Zobaczcie, jakie tutaj było ogromne drzewo. Tutaj w ogóle było bardzo dużo drzew. Patrzcie, jakie jest ogromne, jaki jest wielki pień. To jest moja dłoń. A, a to wszystko tutaj to pień. Piękne drzewo było. Piękne, piękniutkie. Hmm. Wieczorem żaby. Słychać żaby. Teraz nic. I co tu, kochani, o czym tu dzisiaj opowiadać? O czym to mówić? Idziemy, tam są piękne, kolorowe kaczki. Dużo ludzi się tutaj dzisiaj kręci. Bardzo dużo. Bardzo dużo.
Fajnie tak powracać. Ludzie spuszczają wzrok, bo myślą, że mam w tamtą stronę skierowaną kamerę. Kiedy tu byłam ostatnio? Byłam tutaj z Anią, a robiłyśmy sobie zdjęcia. Popatrzcie, ile tam jest ludzi. Siedzą, odpoczywają. Nie ma to jak nad wodą w taki upał. Nie będę dzisiaj też, kochani. O, uciekają kaczki, uciekają, uciekają, uciekają kaczki, uciekają. Uciekają. Ja idę, a one do wody. Nie będę też za dużo nagrywała, bo dzisiaj tak naprawdę chciałabym sobie tutaj pobyć w tym parku, zanim pójdę do mamy na kawę. Chciałabym sobie tutaj posiedzieć. Patrzcie, jak uciekają. Płyną kaczuszki jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, <laughs> piętnaście. Czyli powiedzmy, że taki skład pociągu, bo lokomotywa i czternaście wagoników to też piętnaście. Jakby nie było. Ułożyły się, ułożyły się, ustawiły się w pociąg. Ustawiły się w pociąg. Idziemy dalej. Popatrzymy trochę dalej. Nogi w Noteci, kiedy Gośka moczyłaś? Boże, nie pamiętam, kiedy ja moczyłam nogi w Noteci. Chyba jak byłam dzieckiem. Chyba jak byłam dzieckiem. Ale jestem teraz w Noteci. Hmm. Jestem w Noteci. Tataraki, lilie wodne, nenufary, kaczeńce. Ile wspomnień, kochani, ile wspomnień. Przepięknie. A ile myśli w głowie, kochani, ile powrotów, wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, co dzieje się w mojej głowie. Jest jeden wielki kołowrotek. Jeden wielki kołowrotek. Dzisiaj tak e, nostalgicznie. Inaczej. Nie pamiętam mojego maszerowania z takiego miejsca. Nie pamiętam. Było, nie było? Było, nie było. Zielone orzeszki. Zielone orzeszki. Ale fajnie. Moje nóżki, kochani, szczupłe.
I jest parno. Coś się przerabia, coś się przetwarza i, i po prostu jeden leżaczek zwolniony, dwa leżaczki zwolnione. Możemy sobie usiąść, posiedzieć. Ja będę patrzyła na wodę, a wy na park. Ale sobie usiądę, zdejmę plecak chwilę, bo on taki ciężki. W tym plecaku wszystko jest, ale fajnie tak sobie tutaj. O, proszę bardzo. I jesteśmy nad wodą, na leżaczku. I teraz można, teraz można snuć, zamknąć oczy, pobyć w medytacji, pooddychać. Hmm, trochę wodą, trochę bagienkiem, trochę tak, trochę tą zielenią. Przede mną piękna, płacząca wierzba, taka sama jak moja ogrodowa, której już nie ma. I znowu myśli, znowu najpierw przypływają, ale też razem z myślą przypływa obraz. Myśl i obraz taki naprawdę nierozerwalny ze sobą, bo do każdego obrazu pojawia się myśl. Od razu pojawia się myśl. Jeżeli pojawia się obraz jakiejś postaci, kogoś, ciebie może, może ciebie, może ciebie. I od razu są myśli, od razu jest, od razu są tysiące słów, które się pojawiają. trzysta sześćdziesiąt pięć dni, gdzie to jeszcze mnie moje nogi zabiorą? Dokąd to jeszcze powędruję? Tak na razie na leżaczek. Na leżaczek. Tak. Pięknie. Mogłabym tu być. Mogłabym tu być. Jeszcze. <gasps> Pada! Nie wierzę. Kochani, pada. Zobaczcie, normalnie chce mnie stąd wygonić. Pada deszcz. Odwrócę wam na noteć. Zobaczcie, pada deszcz. Patrzcie, pada deszcz. Będę uciekać szybciej do mamy na kawę, bo nie mam parasola. Nie mam. A jak złapie mnie deszcz, to moje włosy zrobią się lokowane znowu. A ja je dzisiaj tyle prostowałam i zrobią się loczki, zrobią się loczki. A ja już tak zatęskniłam do tej starej Małgorzaty z takimi prostymi włosami. Naprawdę, trochę to wymaga czasu, ale, ale, ale... A tutaj pada deszczyk. No ale to było dzisiaj do przewidzenia, że będzie padał deszcz. Kochani, nie wiem, może jeszcze jutro gdzieś tutaj z tego miejsca. Chociaż tak szczerze, to mam użyczone auto, bo nasza w naprawie. I Mm. I może tak tutaj sobie stanę trochę pod akacją, taką piękną, wielką akacją. Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, żartuje w myśli, w mowie, w sercu, na ślubnym kobiercu. Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba. Żartuję, kochani, żartuję. Jednego listka nie ma. Mm, byłoby w myśli, ale jeden listek jest oberwany. Ktoś może sobie zaczął wróżyć i zostawił. Tyle, kochani, z mojego pięknego, rodzinnego miasta. Z Nadnoteci. Z Nadnoteci, która też się zmienia, która też wygląda coraz inaczej, która bardziej, coraz bardziej zarasta. A wierzę w to, że są tutaj dobrzy ludzie, którzy będą dbali o to. O proszę, zobaczcie, tak, tak się bawi młodzież. <laughs> Tak się bawi młodzież. Przewraca, łamie. Ale co tam, tak się bawi młodzież. Hmm. Wierzę, że dobrzy ludzie będą, będą dbać o to miejsce, żeby ta stara Noteć w dalszym ciągu miała ten swój urok i była taka piękna. Deszczyku, deszczyku, nie padaj, jeszcze nie padaj, bo ja kawałeczek mam teraz jeszcze do mamy. Nie padaj, deszczyku. Tyle, kochani, dzisiaj z tego mojego czterdziestego dnia. <laughs> Śmiesznie się mówi, bo nigdy nie mówiłam aż tak wysokich liczb. czterdzieści, czterdziesty dzień moich kroków do mnie samej. Dzisiaj moja refleksja w moim rodzinnym mieście, nad Notecią, w Parku Kultur. W Parku Kultur. Przepiękny park. I ile wspomnień dookoła, kochani. Ile wspomnień. Pada deszcz. Znikam, bo pada coraz mocniej. Życzę Wam pięknego dnia, pięknego doświadczenia i do jutra.